Tak?
Nienawidzę na przykład takiego Flokmana. Wyzywam cię na pojedynek. Łuczniku pierdolony. Siemaneczko, z tej strony Samczywko i Drapieżca. Elo. Yo, motherfucker.
Elo.
Robimy teraz base tour Gildii Ross, najlepszej gildii pod słońcem. Zajebista atmosfera, serio polecam.
Tak.
Dobra, teraz zaczniemy może od Foski, tak? Zobaczcie. Zaraz do niej wejdziemy, ale dopiero później. Najpierw na początku zaczniemy od drzewka resztki.
Dobra, ta drzewka to jest spoko.
O kurwa.
O kurwa, wpadłem. Oho.
Oho, co to się stanęło, gosteczku? Idź na bazę.
Oho.
Idź na bazę, bo tam kurwa coś chyba wpadłeś do dziury.
Ej, nie widziałem tej dziury.
Gosteczku, dawaj do góry na bazę. No to zaczniemy znowu od drzewki, tylko nie wpadnij znowu do tej dziurki.
Dobrze.
Dobra, patrz. Tutaj mam takiego safe roomika, niby taki, wiesz, niepozorny, ale jednak jest dobry. Chodźcie. Jest pożyteczny. Nie wiem, jaki idiota to robił, ale w każdym razie craftingi, no, taka sprawa. Tutaj jakiś kolejny chujowy safe room. No, co tu poradzić, nie? Tylko żeby się schować. O ty kurwa. No i tutaj znowu jakiś chujnia, jakiś pajac to postawił, ale spokojnie. Herbik Sonic uczy i bawi. Dobra. Trzeba to zniszczyć. No to kolejne, no to też się mamy już po drzewkarce. Oprowadziliśmy już was tutaj pięknie. Teraz lecimy może kurwa na bazencję. Albo dobra, dawaj łotereczka, łoderka zajeb.
Baza. Ta?
Dawaj.
Dobra. Elo? O.
Weź mi, jak chcecie więcej takich odcinków, kurde, takie wiecie, for fun, bez jakiejś kompilacji zabić, tylko samo wiecie, jakieś pogadanki tutaj, coś tego typu, to możecie lajkować i pisać.
Dobra.
No tu mamy,
Macie nasze kordy w prawym górnym rogu.
możecie podbijać tutaj. Rozpierdolimy was wkrótce, szybciutko. No mam nadzieję, że nie będziecie się pruli potem na czacie. Dobra, schodzimy sobie do losowego spadu. No co, no taka sprawa, taka sytuacja, nie? Lecimy dalej. Jakieś skrzyneczki tutaj tego, coś tego, nie? Na szósteczce pisze, na szósteczce ziomuś kopie.
Pokaż swoje honora. No ja mam dwie szóstki, jedna od Fresha i jedna moja.
Fresh to jest nasz lider, pozdrawiamy. Dobra, no tak to wygląda. Pokaż.
No to są gówna, no jak chcecie kupić mięsko od nas i chleb, no to piszcie.
Pokaż swój pokój. O, mamy fuj siodeł na sprzedaż, aż wyrzucamy je. Chlebek. Nawet kurwa rzucam mięsem, patrzcie na to. Dobra, dawajcie, do twojego pokoju można iść teraz.
No, tu niestety nie możesz zobaczyć moich skrzynek.
Tutaj też jest jakiś...
Tutaj też jest jakiś safe room. No tutaj moich skrzynek nie zobaczysz, ale ja pokażę.
Nie, to jest kogoś, no. Ta. Ja wiem, gdzie są twoje skrzynki, gościu.
No wiem, ale nie możesz ich zobaczyć. No, dzisiaj trochę podedałem.
Mogę. Nawet nie wiesz.
I już tych setów jest trochę mniej. Jeszcze tutaj mam zajebiste przejście. To jest... Nie wiem, który ja mam level kopania.
Chodź, kurwa, się lać. Chodź się lać, chodź się lać, kurwa.
41.
Wychodź stąd. Pokazujemy. Dalej, pokój.
Dobra.
Nie bądź menelem.
Dobra, dobra. Sam czywo. Kurwo ty.
<laughs>
No i jak nie wyjdę? <laughs> No i stoi, kurwa. Ha.
Możesz wyjść jednym, tylko tutaj.
<laughs> Ja pierdolę.
I co teraz, kurwa? Porobiłem cię jak dzieciaka najgorszego. Pozdrawiam panów.
Ale <laughs> ja wiedziałem, że tutaj jest. Tylko ja tu wpadłem.
O, mamy dobrych ziomeczków z gildii.
Utopię się.
O, chyba jednak nie mam dobrych. Myślałem, że chcę cię odkopać. Ale to chciał się po prostu podlać jak szmatę. Chodź.
Kurwo ty. <laughs>
Dobra, wychodź.
Czemu wy mnie tak katujecie?
Wychodź. No, wychodź stąd, kurwa. Chodź. Teraz pokażę wam moją norę. Na początku myślałem, że nikt nie będzie wiedział, gdzie ona jest i tutaj zawsze obsikiem sadawałem. O ty kurwa, jakieś śmieci złapałem. O, ale no niestety tak to wygląda. Tu mamy pewnie moje złoto, jak zawsze mam dużo złota w piecach.
No bo dużo kopiesz, tak?
Nie, mało, stosunkowo mało, zapierdalam sporo. No i na chuj tu stawiasz, ty kurwo głupia. Rozkopuję mi skrzynki, śmieć pierdolony. Walę go na pizdę, weź włącz PvP.
Nie mogę.
Albo nie, nie włączaj, bo mnie zajebie. Dobra, wypierdalaj.
<laughs>
Jak mierzy pierdolony. Wychodź stąd, ty kurwo. Dobra, chodź. Pokażemy ci tutaj widzom. Są moje skrzynki. No zbyt bogaty nie jestem, możesz pokazać.
Ale wiesz, obsydian jest, wiesz, przydatny.
No obsydian jest ważny, no.
Tutaj bardzo dobre enchanty na klacie.
Tu mam w chuj człowieku.
Thorns 2.
Albo Production 2, to też jest zajebiste. A tu mieczyków no mam sporo, nie będę się chwalił.
<laughs> Połowę ode mnie, ale chuj.
Bo bez kitu, gosteczku, co ty gadasz? Ale możemy pokazać tutaj jeszcze foskę.
Chcę kopać.
Dawaj, wyjeb tam. Weź mi wylej wodę. Albo dobra, sam sobie dam radę.
On cię zepchnie.
Patrz.
<laughs>
Widziałeś to, gościu? 300 IQ mam chyba tak mniej więcej, co?
Bez kitu.
Bany 300.
Czemu 300 IQ? Przecież tu woda jest.
Nie, ale ja postawiłem zresztą bloka.
Ej, zobacz, tam jest jakiś tunel.
No, faktycznie. Dobra, gosteczku, zobacz fosę.
Oho, tu jest jakiś...
Ale ogarnij, pokaż im fosę. Chodź tu. Kundlu.
Kurwa, no bo tu jest coś...
Drapieżca.
O te pizdy coś tam rozkopują.
No, 300. Cipko.
No jestem.
Patrz, czekaj. Czekaj chwilę, daj sekundkę Herbiksonikowi.
<laughs> 200 IQ.
Kozakowi. Źle mi się postawiło. Zamknij dupę. Patrz, co robię.
Co? O kurwa.
No i w ten sposób to działa. Tak więc to było na tyle, ziomeczki. Polecam zasubskrybować kanał Drapieżcy. Polecam codziennie dymać w dupsko tak o, w ten sposób. Jakiś skurwysynów z SWTH. Nienawidzę na przykład takiego Flokmana.
Tak?
Wyzywam cię na pojedynek. Łuczniku pierdolony, możemy się walić. Jestem snajperem, nie? Także siemanko, ty kurwo.
Ja też jestem otwarty na propozycje, więc piszcie w komentarzach i siemano.